Bam, bam. Siema! Tutaj Dirtowski. Kończymy w tym samym miejscu, co zaczęliśmy. Ko- zaczynamy w tym samym miejscu, co skończyliśmy. Tak, w ten sposób powinienem się wyrazić. No i robimy dalej ten dach, tak? Nie skończyliśmy wczoraj. Nie ma węgla, nie ma węgla, nie ma węgla. Nie mamy węgla. Ja jeszcze jeden charcoal powinien być. No i jest jeszcze jeden charcoal. Jeżeli mamy sześć obiektów, no mamy siedem, no to trochę nam przepali, tak? Yy, mamy szklany dach, przeszklony już prawie cały, tylko tutaj nie mamy. Ja pójdę i... Tak, mamy już tą pelerynę. Yy, ja pójdę i pościnam drzewko. To takie pojedyncze, smutne, więc je, je zetniemy. Tak, mam też pięść, magiczną pięść, którą ma każdy gracz. Jej. Tak, możemy normalnie lać na, tak jak na Creativie. Dlaczego się tak kręcę? Żeby wam zlagowało. No dobra, już nie. Po prostu wtedy działamy jak wiertło, no nie? Dobra, już. Więc mamy trochę tych desek. Myślę, że przerobimy całość. I budujemy, zabieramy się za kolejne piętro. A z czego by to zrobić? Myślę, że normalny desek. Tak, jest, by, będzie ten bug głupi. Dobra, słuchajcie. Siedem obiektów nam się przepaliło. I to jest... To się nazywa właśnie supermoc. To nie jakaś peleryna Supermana. Brawo, straciłeś jedno szkło. Tak, więc czekajcie, bo pamiętam, że tak, miałem jedną pochodnię i ją postawimy tu. Dlaczego nie tutaj? Tutaj też potrzebujemy pochodnię, ale tu będzie prześwitowało wszystko. Tak, słuchajcie, bo ja bym zrobił coś takiego. Mam nadzieję, że... No wiem, że te deski nie powinienem ich tracić, ale potrzebujemy tylko jedną rzecz, więc nie stracę ani jednej.
Tak, i teraz zrobimy coś takiego. Idziemy ze skrzyni. Noceł. Zaraz nie będzie noceł. Tylko bierzemy ze skrzyni nasze patyczki. I've been in green. Dobra. Oczywiście patyj. Patyj. Wunglu. Czarne kloce. Jak to mówi L J. I tutaj pochodnia, żeby nam góra rozświetlała. Tutaj pochodnia. I tutaj pochodnia. Jeszcze możemy tutaj klepnąć. Dobra, domek jest w zasadzie jasny. Potrzebujemy troszkę więcej drewna dębowego. Tak, jeszcze udoskonalamy nasz domek. Czekam, aż zbudujemy cały, ponieważ to jest typowy survivalowy domek. Wiem, że nie jest jakiś pro elo, ale za to jest praktyczny, efektywny. Zmieścimy w nim jakieś tam rzeczy, tak? Dla mnie jest okej. Tak więc tu macie cięcie, idę poszukać drewna. A więc już znalazłem drewno. Idziemy do domu. Mam równo stack. Wiem, że nie potrzebuję aż tak, ale jeszcze na górę, na podłogę, tak? Znaczy na podłogę na górze to będzie yy, te szkło, ponieważ wiecie, o co chodzi, no nie? Tak, więc teraz nasz, o naszej w, przy, z, z nasz power off! Nie, nie potrzebuję. Dobra. Chciałem się włączyć telewizor, no nie? Ale nope. Nie pozwolimy. Nie pozwolimy na to. Gandalf, nie bój się. Nie chciałem ci tu postawić. Nie. Jak chcecie, jak budujecie, możecie to potraktować jako poradnik, że te części oglądacie jako poradnik, żeby tylko się nauczyć domku. Możecie to tak potraktować. To tą deskę, którą postawiłem przed chwilą tutaj, nie, staw nie stawiajcie jej. O, nie stawiajcie tej deski tutaj, dobrze? Okej. Wszystko pasuje. Dziękuję. Tak, te wszystkie bugi, jakie tu, jakie tu się robią, przez te rogi, to trzeba usunąć.
Tak, bo od środka to nie robi różnicy. Au. To bolało. Dopiero sześć minut nagrywamy, nawet nie całe. Dobra, więc tutaj zrobimy sobie okienko. Tutaj zrobimy takie jedno większe okno. Tu zrobimy w ten sposób takie okno. Tu już będą inne rzeczy. A tutaj już zakryjemy całość deskami. Myślę, że już ogień mamy, okien mamy dużo. Jeszcze tyle szkła będziemy musieli nazbierać. To. Tak, tutaj też powinien zrobić, ale tak, tutaj też w zasadzie zrobię. Tu to okno możemy w zasadzie wypełnić. Tam i tak nic nie ma ciekawego, no nie? Tylko ocean i tam mam widok. Tutaj będą, będzie myślę, że podwójna skrzynia. W zasadzie możemy to drewno wykorzystać do właśnie użycia. Możemy to drewno wykorzystać, żeby zrobić skrzynię. Jej, jasno się wyraziłem. Tak, tutaj zrobimy drabinkę. Tutaj będzie drabinka do góry. Yy, więc teraz ten, den, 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 den. Oczywiście dla mnie skrzynię powinno się craftować inaczej. No bo taki prosty crafting dla taki prosty crafting dla skrzyni jest dla mnie zbyt prosty. No, poza tym tak się nie robi skrzyni, tak? Tak, sześć drabinek. Siedem drabinek. Nawet nie, dwadzieścia jeden. Cieszę się. Więc użyłem zbyt dużo drabinek i mam teraz na milion pięter. Jestem tak dumny i wesoły. Jak nikt i nigdy. Dlaczego nie mogę tu postawić drabiny? Może mi ktoś jasno wytłumaczyć? No i teraz się buguje, cieszę się. Zabierz mi stąd tę drabinę. No czemu nie możesz się tu postawić? O co chodzi? Aha, bo tu jest schodek. No to fajnie. Czyli, że tutaj całe musi być oczywiście. Tak, i teraz. Jej, możemy postawić drabinę, jestem wesoły. Tralalalala. Tak.
Płotki się kraftuje teraz głupio, no Jezu, no jak ja tego nie lubię. Już nagrywamy dziesięć minut. A nie no, no myślałem, że już krócej nagrywamy. No, wiecie co, tych patyków to my możemy sobie dorobić dużo. I tak się nie robi patyków. Jej! czterdzieści patyków. Więc jak się robiło w ogóle płotek? Potrzebujemy dużo dębowych płotków. Tak się robi płotki. Jestem wesoły. Potrzebujemy, potrzebujemy osiem płotków, czyli że więcej niż tyle. Tak, tak, i mamy sześć płotków. Jeszcze tu mamy dużo patyków. trzy, cztery, sześć. Tak, tak, dwadzieścia cztery płotki, jestem wesoły. Tak, i tutaj to będzie nasze miejsce łucznika. Żeby się zbliża, zbliżały do wyspy. Damy pał, zdechłeś. Tak, tutaj jest nasza wieża. Łucznika, czekajcie, właśnie ściągnę. Ach. No bo Jezu, czekajcie chwilę. Cięcie. Jesteśmy. Wziąłem sobie kawałek czekolady. I tyle. Za chwilę, no nie, bierzemy wieżę łucznika. Tak! Zdechłeś. Zdechłeś. Jo. Trpeł, trpeł. Zdechł. Dobra. Przestajemy się bawić w łucznika. Strzałem czegoś miecza. Tu mamy pustą przestrzeń. Trzeba tu postawić podwójną skrzynię. Mhm. Mhm.
Wiem, że mój ekwipunek teraz zabiera aż yy, no prawie całą skrzynię. Bez kilku pól. Całą skrzynię. Fajnie, że pół rzeczy mi zleci do wody. Jestem bardzo wesoły. Czy teraz nie wylatują itemy, tylko jak jesteś koło yy, skrzyni? Nie no, no dla mnie ten domek wygląda świetnie. Tylko to wygląda jak buźka. Tu ma buzię i ma podbite oko. Świetnie. Yy, ale no, oczywiście nie skończyłem jeszcze. Tu jest drabinka, Sebastian. Tutaj, musisz zapamiętać. Yy, że... Dobra. W ogóle w tej skrzyni miał... mało przedmiotów miałem. Jak tam peleryna Supermana w ogóle się nie kończy, no nie? Tak, i teraz mamy dużo miejsca na nasze rzeczy. Dużo, dużo, dużo. Więc posadzamy sobie całą tą skrzynię. I tu mamy takie nieposegregowane rzeczy, no bo po co mamy na razie posegregowane? Nie mamy dachu tutaj. Kiepsko. Idziemy się prześpić. Przespać. Nie prześpić, tylko przespać się, mówi Sebastian. Czemu ty taki jesteś? Jezu, Sebastian. Dobra, już tutaj nie będziemy zakańczać, ponieważ tutaj zrobimy podłogę z półpłytek. A dlaczego z półpłytek? Półpłytki? Lubię używać półpłytek, to jest po pierwsze. Oddaj to! Tak, a po drugie, półpłytki, jak nie wiecie, to półpłytki przepuszczają światło. Czyli, że jakby był dzień na dworze, tak? Patrzcie, co się teraz dzieje. To jest głupie. Bo jeżeli próbujecie coś zniszczyć z drugim, to się dzieje. Dziw-, dziwne rzeczy się dzieją. Jezu, czemu to się tak tylko do pół niszczy? No to, to brzydko wygląda, no. Jep. Jej, do, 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 do. Dobra. Ile już nagrywamy? czternaście minut. Więc witamy się z wami w kolejnym odcinku. Cześć!